Dzień dobry, witajcie w poniedziałek o 10:00. Będzie 10 minut z Fundacją Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii, z Bogną Białecką. Porozmawiamy dzisiaj o wymuszonej monetyzacji w grach. Ola Gil i to będzie naprawdę ekscytujące 10 minut o tym, co tak naprawdę dzieje się, kiedy nasze dziecko znika w grach. Bogna, opowiem Ci pewną historię. Miałam ostatnio konsultację z mamą, która powiedziała, że to, że syn gra, 12-letni, to wie, że gra za dużo. I wprowadzają zasady higieny cyfrowej według takich naszych wskazań, tych właściwego korzystania, czyli wieku, czasu, urządzeń, aktywności, tak? I oczywiście z różnymi oporami, ale największy opór okazuje się, że stwarza czas właśnie z grami, ale powiązany jeszcze z tajemnicą młodego człowieka, ponieważ jedyna rzecz, która jest gna go ze szkoły do domu, no to są gry. I do tego mama odkryła pieniądze przechowywane, z którymi po prostu chodzi wszędzie, śpi i co najważniejsze, ukrywa przed rodzicami. Czy myślisz, że po tym, o czym się dowiedziałaś, jest to właśnie związane z tymi mechanizmami, które mają celowo przyciągnąć nie tylko uwagę dziecka, ale przede wszystkim wciągnąć je w wydawanie pieniędzy?
Mhm. Dokładnie tak, dokładnie tak. Kiedy myślimy o tym, dlaczego dzieciaki grają, to sobie myślimy na przykład, że chłopcy grają dlatego, że wszyscy koledzy grają i nie mogą odstawać. Myślimy sobie o tym, że to jest taki jakiś sposób też budowania relacji właśnie z innymi, miejsce, gdzie oni mogą zdobywać, być prawdziwie męscy, pokonywać przeszkody i trudności. A zapominamy, mam wrażenie, o najbardziej podstawowej rzeczy. Oni rzadko grywają w gry, które trzeba kupić i które są uczciwe od A do Z. To znaczy mamy ustaloną cenę za grę i tam potem już się nic nie pojawia, cała reszta zależy od graczy. Oni z reguły grają w gry albo w gierki, które są pozornie darmowe. Dlaczego mówię gierki? Dlatego, że znowu możemy mieć przed oczyma jakieś takie naprawdę ambitne gry, w których trzeba jakąś strategię tworzyć i tak dalej, i tak dalej. Współpraca idzie i piękna grafika, piękna muzyka i tak dalej, scenariusz.
Bardzo często to są gierki, to znaczy to określenie wprowadził nasz kolega Dawid Radomski, który mówi, to są takie pyk, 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 pyk paluszkami na smartfonie. Darmowe gierki, darmowe, które są po prostu bardzo, bardzo, bardzo proste, niezbyt skomplikowane od strony mechaniki, niezbyt ładne i tak dalej. Rzeczywiście wszyscy chłopcy w klasie grają i twoja pozycja w klasie zależy na przykład od tego, jak dobry jesteś w tej grze. Ale one nie są darmowe. I to jest podstawowy problem. I co ciekawe, pierwszy raz, kiedy się tym zainteresowałam, to był artykuł w Gazecie Wyborczej czy na Onecie, gdzie dziennikarka przeprowadziła badanie wśród dzieci i młodzieży z warszawskich szkół i się okazało, że oni są w stanie wydać w najlepszym wypadku, że tak powiem, całe swoje kieszonkowe i pieniądze, które dostają od dziadka, babci, na różne udoskonalenia w grach, a w najgorszym wypadku to jest właśnie kradzież karty kredytowej rodziców, podpięcie jej pod grę i przeputanie, że tak powiem brzydko, nawet po kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tak, to nie są setki złotych, to są po prostu rzeczy, które mogą wprowadzić całą rodzinę w dług. I oczywiście, co są w tym wszystkim dzieci winne? No, oni zostali złapani na haczyk właśnie pozornie bezpłatnych gier i tych mechanizmów, które są stosowane, jest naprawdę sporo. Co ciekawe, trudno do nich się dogrzebać, to znaczy jak się zaczynamy zastanawiać, to potem się pokazują jakieś wykłady typu tak naprawdę nikt z nas tego nie projektuje, to są po prostu algorytmy, które wyczuwają, co będzie bardziej przyciągało i utrzymywało uwagę człowieka w grach. I się pomija w ogóle ten czynnik ludzki i pomija się fakt, że praktycznie każda ta gra jest oparta na tych samych mechanizmach hazardowych, jak na przykład tak typowo hazardowe urządzenia. Ten, jak się to nazywa?
Jednoręki bandyta. Mhm.
Tak, bandyta i tak dalej.
Jednoręki bandyta. Mhm.
Mhm.
To powiedz, co jest takiego, żeby właśnie zmusić gracza, <laughs> szczególnie tego młodego, do tego, żeby wydawał pieniądze, bo wydaje mi się, że pewnie po prostu bardzo łatwo jest dzieci w to wkręcić. I to, co mówisz, to w ogóle jest właśnie o takich gierkach, a nie o tych grach, które pojawiają się też różne analizy, tak, ankiety i badania, że gry są takie edukujące, rozwijające. Mam wrażenie, że mamy w ogóle o dwóch światach rozmawiamy w tej chwili.
Tak, tak. Ponieważ mam też wrażenie, że mnóstwo ludzi, też badaczy, w ogóle nie docenia wagi gierek na smartfona, właśnie tych takich tap, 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 tap paluszkami i koncentrują się na prawdziwych grach, czyli właśnie tych ambitnych, które rzeczywiście, jak się popatrzy po badaniach, one na przykład rozwijają wyobraźnię przestrzenną, rozwijają umiejętność strategicznego myślenia i tak dalej, i tak dalej. Mają mnóstwo zalet. Co nie znaczy, że w tych grach, które są takie z wieloma zaletami, też nie ma tych mechanizmów hazardowych, bo one też bywają. Mam wrażenie, że najbardziej niedocenianym pierwszym mechanizmem są tak zwane waluty premiowe w grach. To znaczy, właściwie co stoi na przeszkodzie, żebyśmy wchodząc do gry po prostu za każdym razem kupowali różne rzeczy za pomocą złotówek. Normalnie jest podpięta karta i mam jakiś, nie wiem, czołg w grze i kupuję go za 125 zł. Czasami takie opcje się pojawiają, ale najczęściej to nie jest w ten sposób. Ten czołg nie kosztuje 125 zł, tylko ten czołg kosztuje 5 diamentów. Tylko tyle, że każdy diament kosztuje 25 zł. To jest tak zwana waluta premium, która służy do płacenia w grze, którą kupujemy za prawdziwe pieniądze, ale okazuje się, że ten zabieg, że jak wpierw kupuję walutę premium w postaci na przykład diamentów czy złotych monet w samej grze, wystarcza do tego, żebyśmy przestali przeliczać w głowie, ile to tak naprawdę jest warte. I że na to szczególnie są podatne dzieci i młodzież, bo oni już w ogóle nie funkcjonują, przekładając to na realne pieniądze, tylko myślą w kategoriach tej waluty premium, którą dodatkowo można wygrać jeszcze jakoś tam jakimiś działaniami w samej grze, w związku z czym tym bardziej nam się odrywa realna wartość tej waluty premium od prawdziwej wartości w świecie rzeczywistym.
Myślę, że to jest bardzo mocno.
I w rezultacie naprawdę
Tak, bo oni są już w świecie elektronicznego pieniądza, tak?
tak.
Dlatego wielu znawców finansów i takiej edukacji finansowej mówi o tym, żeby jednak obracać gotówką, bo to też buduje tę umiejętność przeliczania, nie?
Mhm. To jest kolejna rzecz. Mhm.
Mhm.
No, kolejna rzecz jest taka, że my i tak mamy tendencję do wydawania więcej, jeżeli płacimy kartą kredytową, niż kiedy płacimy prawdziwymi pieniędzmi. To jest zbadane, tak? Badań na ten temat sporo jest, ale jak dołożymy do tego jeszcze, że za prawdziwe pieniądze kupuję walutę premium, to już się robi bardzo łatwe szastanie pieniędzmi. I to jest podstawowa rzecz, która jest praktycznie w każdej grze.
Mhm.
A inna sprawa, że my naprawdę mamy tam mnóstwo dodatkowych manipulacji mających na celu wyciągnięcie z człowieka jak najwięcej pieniędzy, które są wzięte prosto z hazardu i w tej chwili już się mówi wprost o tym, że takie gierki pozornie bezpłatne są takim wstępem do zaangażowania się w prawdziwy hazard w dorosłości, w momencie, kiedy wasze dziecko już będzie miało własną kartę, na której będzie miało własne pieniądze, czy pieniądze, które będzie dostawało od innych osób i które będzie bardzo łatwo wydać już w bezpośrednim hazardzie.
Powiedz mi, na czym polega to celowe frustrowanie gracza, żeby wydał pieniądze? Takie, wiesz, wprost i nie wprost, dawaj kasę, tak? Wyskakuj z niej.
Tu jest wiele, wiele mechanizmów zaangażowanych. Przede wszystkim coś, co my nazywamy czasami efektem IKEA. To znaczy, że my jesteśmy emocjonalnie związani z czymś, co własnymi rączkami zbudowaliśmy, jak te mebelki z IKEI.
Jak meble, <laughs> tak.
Tak? I w momencie, kiedy my zaangażowaliśmy się w jakąś grę, włożyliśmy w nią już dużo właśnie swojego czasu, zainwestowaliśmy jakieś pieniądze, zbudowaliśmy już coś tam w tej grze i mamy rozgrywkę, w której widzimy, że za chwilę moglibyśmy wygrać, że nam dosłownie tyle zabrakło, żeby wygrać, to badania pokazują, że właśnie w tym momencie, jak przegraliśmy o kawałek przed wygraną, jesteśmy najbardziej zmotywowani, żeby grać więcej, żeby mimo wszystko skorzystać z hazardowej okazji pod tytułem słuchaj, masz 5 sekund na podjęcie decyzji, ponieważ możesz wykupić dodatkowe coś tam, dodatkowe kilka sekund na dokończenie gry, podczas których prawdopodobnie wygrasz ją, tak, za tyle a tyle. I w tym momencie ludzie mają tendencję, żeby klikać, tak, dobra, to ja w takim razie ocalę to, co do tej pory wypracowałem. Nie patrzę w ogóle na to, za jakim kosztem to będzie się działo, tylko jest instynkt przetrwania, bo to jest i efekt IKEA, i ten instynkt zagrożenia, i to, że nasz mózg widzi to, co się dzieje na ekranie, jakby to było prawdziwe, i w momencie, kiedy coś, co zbudowałam, że prawie wygrałam, jest zagrożone, to w tym momencie mózg zaczyna działać, tak, tak, trzeba zrobić wszystko, żeby to ocalić. Więc tych mechanizmów jest mnóstwo.
W ogóle słyszę i widzę zalew dopaminy, to jest jedno, ale wiesz co, cały czas, nawet tak jak o tym opowiadasz, to ja po prostu widzę fontanny adrenaliny, która po prostu jest...
Tak. I to jest właśnie też ten element bólu.
Że pojawia się do tego potężna dawka adrenaliny i potężna dawka tego umrę, jak nie wygram, które jest na poziomie wręcz fizycznym i coś, na co także dorośli czy starsza młodzież się bierze, a dla dziecka małego to jest tak realne, że ja tu za chwilę polegnę, to będzie największa porażka mojego życia, że mózg naprawdę działa w trybie ucieczki, walki w tym momencie i dlatego to jest też nazywane tą zabawą jakby z bólem, tak? Trudno trochę przetłumaczyć ten temat. W ogóle, słuchajcie, to jest gigantyczny temat, myśmy go dopiero liznęli.
Powiedz mi, dlaczego te...
Jak mówiłam, to jest na przykład, ja to dodam do...
Tak, właśnie, chciałam powiedzieć, że słuchajcie, po więcej zapraszamy na Rodzice Co i macie cały artykuł, który warto przeczytać, ale też warto polecić innym rodzicom. A powiedz jeszcze tak na podsumowanie, żeby to były te nasze prawie 10 minut, dlaczego te młode mózgi łapią się tak naprawdę na te sztuczki, które są, no cóż, nie tylko, tu nie chodzi tylko o ich uważność, ale chodzi po prostu o pieniądze i często to są nasze pieniądze, kochani rodzice.
Tak. Oni wydają nie tylko pieniądze, które dostali od babci czy dziadka, tak, ale także wasze, jeżeli się podepną pod waszą kartę kredytową albo jeśli sami to zrobiliście.
No albo te, które dostają w ramach kieszonkowego, tak? A my liczymy na to, że będą mieć na tak zwane sytuacje awaryjne po prostu.
Tak, albo jest. Mamy stary, znany już mechanizm. Mam nadzieję, że kto nas ogląda, to już o nim wie. Mózg człowieka dojrzewa do 25 roku życia. I najdłużej dojrzewają części mózgu odpowiedzialne za samokontrolę, racjonalne podejmowanie decyzji i planowanie. I właśnie dlatego dla przemysłu gier na przykład dzieci, młodzież są doskonałym klientem. Oczywiście oni nie będą mówić wprost, żeby monetyzować dzieci, tak? Bo nie mogą do tego wzywać, ale wiedzą, na czym to tak naprawdę polega. To nie będą, tak jak czasami się trąbi, te kilka osób, tak zwanych wielorybów, którzy wydadzą powiedzmy pół miliona na grę. Podobno się zdarzyło, że jakaś pani wydała 250 tysięcy dolarów na grę bezpłatną. Owszem, bardzo miło, jak ktoś taki się trafi, taki wieloryb, tak? Ale jednak jak weźmiemy pod uwagę milion dzieciaków, które zostawiają po nawet 1000 dolarów tylko w grze, to mamy o wiele większe zarobki niż na tych wielorybach. Więc możemy się oszukiwać, że dzieci nie są targetem, jeśli chodzi o płatności w grach, ale tak naprawdę są, bo są najlepszym, najbardziej impulsywnym klientem czy klientem w cudzysłowie, tak, osobą, która jest w stanie wydać naprawdę dużo.
Słuchajcie, i to co ważne, tak naprawdę jesteśmy pierwszymi osobami, my jako rodzice, którzy mogą ochronić swoje dziecko, bo jesteśmy w momencie, w którym dziecko się potyka o coś i nie tylko pomagamy mu wstać, ale to właśnie wiedza powoduje, że możemy go nauczyć tego właściwego korzystania z technologii. Proszę Was, podzielcie się tym naszym kolejnym live'em, bo to, tak jak Bogna zapowiedziała, temat rzeka, a widzimy się już za tydzień o 10:00 i kolejne 10 minut z nami i z podróżą, która jest trochę niekończącą się opowieścią, tak jak technologia przyspiesza w swoim rozwoju. Bardzo dziękujemy. Ola Gil, Bogna Białecka.
Bogna Białecka.
<laughs> Do zobaczenia
Pozdrawiamy też tych, którzy będą nas oglądać już z YouTube'a, więc do widzenia.
i dobrego tygodnia Wam życzę. I nie dajcie się gierkom. Do zobaczenia.
Tak jest.